Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Rekord trasy pobity. Zwycięzca dystans 10 km pokonał w czasie 32 minut i 43 sekund. Wygrał bardzo pewnie, biegł swoim tempem, nie dając przeciwnikom nadziei na to, że zdołają go przed metą dogonić. To był popis Adama Putyry. Na wyróżnienie zasługują jednak także m.in. pozostali biegacze, którym udało się stanąć na stopniach podium. Drugie miejsce zajął Dominik Samoti z Wrocławia, który zameldował się na mecie ponad minutę po zwycięzcy. Trzeci był Tomasz Regimowicz, także ze stolicy Dolnego Śląska, który na pokonanie całej trasy potrzebował 35 minut i 29 sekund. Na 18. miejscu finiszowała pierwsza z przedstawicielek płci pięknej. Halina Szenszena Radzikowska ze Świdnicy ukończyła bieg z czasem 39 minut i 33 sekund. Do mety dobiegło łącznie 378 zawodników. Jako ostatni zameldował się Krzysztof Łabuz. Przebiegł dystans w godzinę 20 minut i 46 sekund. Wygrał jednak z samym sobą i z radością minął linię. Wielkim powodzeniem cieszyły się też biegi dla dzieci. W biegu dla przedszkolaków wystartowało ponad 70 maluchów, zaś w biegu dla dzieci ze szkoły podstawowej ponad 100 dzieci. To cieszy, że organizatorzy pomyśleli o najmłodszych. Warto w nich od początku zaszczepiać chęć do zdrowego trybu życia. Sobota w Smolcu to jednak nie tylko bieganie. Odbył się piknik. W trakcie święta Smolca miały również miejsce pokazy w wrestlingu i prawdziwych walk boksu zawodowego przerywane występami muzycznymi, a na koniec odbyła się zabawa taneczna. Z wielkim zainteresowaniem śledzono pojedynki wrestlingowców i bokserów. Smolec, choć słynie przede wszystkim z grupy młodych zapaśników, widać uwielbia także inne sztuki walki. Było widowiskowo, więc z przyjemnością można było się przyglądać mocującym się zawodnikom. Swoje stoiska zaprezentowali lokalni przedsiębiorcy i rękodzielnicy. Tradycyjnie w trakcie imprezy można było zakosztować domowych wypieków czy specjałów z grilla. Dla dzieci przygotowano zabawy i niespodzianki oraz dmuchańce.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.